Twoje miasto. Twoje miasto.
W sobotę 20 sierpnia około godziny 13 doszło do poważnej kolizji aut na skrzyżowaniu przy ulicy Jana Pawła II. To już kolejna kolizja na trasie średnicowej. Do podobnego wypadku doszło w tym miejscu dzień wcześniej. Wtedy w kolizji brało udział auto osobowe i ciężarówka. W sobotę natomiast w wypadku uczestniczyły dwa auta osobowe. Z relacji świadków wynika, że kierowca samochodu o litewskim numerze rejestracyjnym nadjeżdżał od ulicy Łyskowskiego. Z kolei jadący Oplem podjeżdżał do skrzyżowania od strony Tuszewa. Oba auta na skrzyżowaniu skręcały w stronę ronda imienia generała Władysława Andersa. Po włączeniu się do ruchu na średnicówce doszło do zderzenia. Do szpitala trafiła jedna osoba jadąca Oplem oraz kierowca i pasażer auta litewskiego. Na skrzyżowaniu na średnicówce bardzo często dochodzi do kolizji drogowych. Kilka tygodni temu Zarząd Dróg informował o uszkodzonej wskutek kolizji drogowej sygnalizacji świetlnej.